Pisałeś już kilka lat temu, że Chińczycy trzymają nas mocno. To teraz zastanawiam się, czy trzymając nas mocno nie zaczynają zaciskać dłoni na gardle i czy soft power nie staje się chociaż bardziej odrobinę hard, a pytam w kontekście metali ziem rzadkich.
Zawsze też jest hard, znaczy to się zawsze mieszało w Chinach, tak? To znaczy z jednej strony ta dyplomacja pand, miła, mięciutka, labubu, etc. Z drugiej strony Wolf Warrior Diplomacy, dokładnie też jak w blockbusterach chińskich. Mają takie u nich robiące ogromne zasięgi.
Oglądasz te filmy?
Ta chińska jest jeszcze bardziej taka łopatologiczna. Ale tak, oglądałam Wolf Warrior i pierwszą, i drugą część. Więc to się zawsze mieszało. W odpowiednich momentach było odpalane. Widzieliśmy te momenty odpalenia, chociażby kiedy wybuchła pandemia i bardzo ostro Chiny grały. Mają już dzisiaj tak silną pozycję międzynarodową, silną pozycję gospodarczą. Wiedzą, że mają te zasoby metali ziem rzadkich. Co więcej, mają też w dużej mierze przejęte łańcuchy produkcyjne i dostaw. Nie tylko u siebie. No spójrzmy chociażby na Kongo. W Kongo wydobycie kobaltu zostało de facto, może zmonopolizowane to nie jest dobre słowo, ale ta sieć dystrybucyjna została przejęta przez 5 spółek chińskich. Więc oni już wiedzą, że mogą to po prostu robić.